Czekaj.
Witamy Was w podcaście.
Ja się teraz wstydzę, kurwa, wiesz, jak nagranie jest to.
Czyś się kurwa nie zaczął wstydzić przy pierwszym odcinku?
Bo zapomniałem wtedy, no. Teraz mi się przypomniało, że to wszystko, wiesz, potem ludzie patrzą, kurwa.
Witamy w podcaście dwóch waperów.
Nie można waperować.
Trzech, bo się wszyscy piszą do mnie, że stęsknili się za mną.
Co cię w chuja robią?
Ja dzisiaj grzecznie.
Mówiłem, że uwierzy, jak mu z różnych kąt będę napierdalał, nie? <laughs> I uwierzył, kurwa.
Idę po kawę.
Ty, ale ci kubeczek przyniosłem, żebyś też pił z kubeczka kulturalnie.
A ja jebę z kółeczka picie, kurwa, ja jestem normalny.
No, zwinta, kurwa!
No tylko z gwinta. To o czym to...
A poza tym, zaraz by było czuć, kurwa, wiesz, co ja tam mam, a po co mi to potrzebne jest?
O czym dzisiaj mamy tak kulturalnie porozmawiać?
Oni są...
2025.
No to co się działo?
Uszczelnienie przepisów.
No wygooglowali się, nie przygotowali. Co się działo w październiku 2025?
Chat GPT, o skurwesyn.
Co się działo?
No co się działo? Dużo się działo.
Na przykład...
Na przykład walka o... Wałka. No wałek to też był. <laughs> Walka o kształt regulacji, kontrowersje branżowe. Pełno mamy tych tematów, więc możemy któryś poruszyć. Wpływ na rynek i ceny użytkowników.
No to nawijaj zresztą.
Głupie nawet butelki, które wejdą od 1 stycznia. Ej, oni się...
Nic nie wejdzie, kurwa.
Kurwa, oni się kapli... Ustawa TPD jest, ale...
Ty, ale posłuchajcie, nie, bo ja miałem...
Z butelkami nic się nie zmieni.
Ale nie, posłuchajcie mnie. Bo kurwa, ja już tego przestaję rozumieć, a nie chce mi się czytać.
To ja ci wyjaśnię.
Patrz. Ustawę o TPD kto przygotował?
Unia Europejska w
Unia.
Czyli Niemcy.
2010 roku.
Ci, co im wpierdoliliśmy pod Grunwaldem, tak?
Mhm.
No kurwa, no Niemcy, no i Francja i chuj wie kto jeszcze.
No tak, no ale teraz posłuchaj. No ale teraz posłuchaj. I co? I tylko w Polsce ona została źle przetłumaczona?
No ale dobrze, ustawa, ale czekaj, ustawa TPD, okej, ale pojadę do Niemiec i kupię ten sam olejek w tej samej butelce, w tej samej pojemności.
No bo ja...
No tak, no bo wszędzie...
Wielka Brytania, zanim wyszła z Unii Europejskiej, kurwa też miała wszystko dostępne.
No ale nie, poczekaj. Od stycznia mają u nas być butelki ósemki, a w reszty krajów będą w dziesiątce, tak? No to co się stało?
Nie no, butelki mają być dziesiątki, a płynu ma być 8 ml.
Tak, tu akurat jeśli chodzi o ścisłość, to on mówi dobrze.
No nie, bo ja to ginę.
Tak, bo teraz...
Czyli tylko Polacy sąsiedzi od papieża przerabiają, a reszta Europy ma to w piździe?
Ale kura, moim zdaniem, to nie wszyscy pójdą tą drogą.
No a... No nie, no ja nie wiem.
Bo wiesz,
Mnie chodzi o tą strukturę, rozumiesz? Jest dyrektywa TPD, prawda? Tu.
jest i to jest od...
Przetłumaczona na polskie, okazuje się, że źle przetłumaczona, ble, ja już poginąłem, co jest źle. Ma być ósemki, tak? A Niemcy, reszta krajów Europy ma to w piździe, dalej se robi dziesiątki, tak?
Ale... Chwila, chwila. Nie, bo ustawa, ona mówi, że płynu ma być 10 ml.
W opakowaniu nie większym niż 10 ml. Taki jest zapis.
No właśnie, tak mi się wydaje, bo mówię, nie będę czytał.
Dlatego teraz urzędnik bał, Oto zapis stricte, tylko że to jest zapis źle przetłumaczony.
Nie płynu, tylko...
Opakowanie. A opakowanie naszych dziesiątek ma 11 czy 11,5 ml, bo w każdym musi być powietrze
Ale nie, bo przecież...
Tak.
techniczne. Nie możesz kura nabić kurwa pod korek, bo jak będzie to, nie wiem, lecieć samolotem, czy różnica ciśnień będzie ci te butelki rozpierdalać, no.
Ale co ty pieprzysz? To opakowanie ma 50 ml.
Kura, umiesz czytać?
A ja mówię o pudełku, o opakowaniu.
Ale opakowanie płynu, to jest opakowanie opakowania.
Ale...
No ale de facto w środku jest opakowanie.
Na ścisłość to kurwa masz rację, to weź kurwa z fanka, to tam to jest z 80 ml, chłopie, no.
Nie, no przecież... Przecież poczekaj. Jeżeli to opakowanie ma 50 ml, a wrzucimy na pustą butelkę, to nie musimy tego akcyzować.
Do kartonika lej.
Kurwa, kura.
Ale nie lej w ogóle.
Poważnie miało być, a kura se robisz jaja teraz, no.
Będziemy... No ale jak poważnie?
Ale dobra, nie no.
Ale jak może być poważnie w tym kraju? <laughs> Mama,
Ej.
Nie może być poważnie w tym kraju, ale ja wam kurwa mówię, nie każdy producent pierdoli się w to, żeby produkować 8 ml w dziesiątkach butelkach, bo dlaczego kurwa do tej pory nikt tak nie...
kurwa, no. No nie może być, bo ja już poginąłem, o chuj tu w ogóle chodzi.
Znaczy no są tam jakieś, ktoś tam już zaczął lać te ósemki, nie? Ale też ustawa jest z września 2016 chyba albo 17.
10.
Nie, znaczy może zapis ustawy tak, ale weszła w życie w 16 albo w 17 we wrześniu. I to, co teraz było, nic nie było ani słowa kurwa o butelkach. Cała ta afera wzięła się z tego, że jakiś kurwa urzędnik, który kurwa za przeproszeniem no nie ma po kolei w głowie, wymyślił sobie, że kurwa zapis trzeba przetłumaczyć, kurwa wiesz.
2014.
Ale nie weszła w życie w 14 na pewno.
Nie.
Wymyślił sobie, że kurwa wiesz, że tak on to będzie stricte kurwa co do literki tłumaczył, no nie? Ale trzeba by się wziąć za tego, kto to przetłumaczył. Czyli co, teraz kurwa Polska jako jedyna na świecie będzie miała akcyzę na kartridże? Polska jako jedyna na świecie kurwa w dziesiątkach butelkach kurwa będzie miała 8 ml, no.
Ma! Ma, Polska jako jedyna ma.
No ma.
Akcyzę na kartridże.
No ma, no. No ma, kurwa.
Dobra, lecąc po kolei. W 2016 roku 22 lipca przyjęcie wdrażające TPD ustawy. Wejście w życie ustawy w Polsce 8 września 2016.
No i co?
Ograniczenie dotyczące stężenia i pojemności 1 stycznia 2017 roku. Zakaz sprzedaży online i reklamy 2018 rok.
Co byś ty zrobił bez tego czata GPT? Ale <clears throat> trzeba by to było jeszcze potwierdzić, bo kurwa wiesz, on może się mylić.
Sprawdź bitwę pod Grunwaldem.
W każdym razie ja pamiętam datę kurwa właśnie wrześniową, 16, że wtedy się to wszystko zjebało, bo przed tym był normalny rynek, kurwa.
No dobrze, no ale okej, minęło kurwa 8 lat i oni się po 8 latach skapli.
I do czego zmierzam? Zrozum, że ta ustawa odnośnie tych kurwa butelek, ich pojemności nie zmieniła się teraz w tym roku nagle, Tylko ona cały czas obowiązuje. I kurwa 10 lat wszyscy robili, kurwa, i było dobrze, a teraz jeden chuj się przypierdolił i jest problem, nie?
No dokładnie 8 lat. No po 8 latach się skapnęli, że...
No Jezu, no dobrze, 8 lat. Kurwa, jakiś ty dokładny. Schowaj ten telefon, zobaczymy, czy będziesz taki dokładny, kurwa.
Oni się mszczą, kurwa, za... Oni się mszczą za Grunwald.
PMI się kurwa mści, chłopie, że ten, przecież myślisz, że skąd się to wszystko bierze? Moim zdaniem oczywiście.
A ja nie wiem skąd oni, bo...
Ja zaznaczam, że to jest moje zdanie, nikogo nie oskarżam ani nic, tylko moim zdaniem to jest kurwa o to się tu rozchodzi, nie?
Znaczy, no tak, no, koncerny tak, bo branża, to już wcześniej wyczytałem, branża vape na całym świecie kapitalizacji chyba miała za tamten rok 65 miliardów i jest wzrostowo, wiesz, znaczy no, wiesz, też tak sprawdziłem te info, nie siedziałem jakoś głębiej i nie sprawdzałem.
Wiesz, sprzedaż fajek spada z roku na rok i to spada na łeb, na szyję, no. To tutaj, wiesz, nie potwierdzam, nie zaprzeczam, bo nie mam pojęcia.
Na cały świat kapitalizacja 63 miliardy dolarów, to jest w chuj kasy, gdzie no tracą tak naprawdę analogii, tak? Bo nie ma co ukrywać analogii, dlatego poszli...
A pamiętacie, jak była akcja i jakoś się rozeszło po...
Co ten szum o tym, kurwa, tym
No daj mi skończyć, to będziesz wiedział.
sprzęcie?
Nie. I się rozeszło po nogach, kurwa, jak miały być wszystkie papierosa analogowe w białych pudełkach. Pamiętacie taką akcję?
Miało tak być.
Miało być, że miał być
Napis tylko, kurwa.
Tak.
napis i nie miało być nic, miały być ta... I nagle kurwa nie ma, no kaczora Donalda przypierdolą niedługo na tym pudełku.
Gdzie się podziały te piękne czasy, jak na kurwa bolidzie Formuły 1 było Marlboro, kurwa.
No. No.
No, wtedy to było, nie?
Ale mówię, nagle było akcja, że już Marlborasia bledły te wszystkie, niektóre były takie wyciskane, loga, ty.
No, albo te obrazki takie, że kurwa, umrzesz zara, kurwa.
Tłoczone.
I nagle, wiesz, znikło, nie ma jest białych kartonów.
To tak samo jak kura jest, wiesz, zakaz reklamy, a wejdziesz se kurwa do żaby i kurwa masz piękne loga, kurwa, wszystkiego wiszą ci nad, wiesz, nad kasetą z fajkami czy z czymś tam.
No ostatnio widziałem, że żaba <laughs> Marlborasa jara.
No. Nie, no, ja się z nim widziałem, ale nie jarał. Albo rasów, nie? Ale o co w tym się kurwa wszystkim rozchodzi? Aplikacje kurwa masz nawet, nie? Ja co prawda nie mam dostępu, bo ty powinieneś mieć.
IQOS. Ale słuchaj, IQOSa ja sobie mogę z wysyłką do domu zamówić.
Bo... No właśnie.
No ale
I co chwilę mnie bombardują, bo kupiłem tego IQOSa co chwilę mi przychodzi SMS, ble, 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 zamów sobie,
nie.
Ale wiesz, ogólnie
marketing,
Ale
jakieś kurwa punkty, kurwa nie punkty, wszystko
to, to, to.
dobra,
możesz zbierać.
bo znajomy akurat ostatnio, bo mu się zepsuł, zamówił sobie nowego, przyszedł mu do domu. Ale pytanie, czemu kurwa powiedzmy Nie wiem, wziąłem pierwszy lepszy. Wyrób zawiera nikotynę. A czemu na IQOSie tego nie ma?
No.
Na sprzęcie samym? Kurwa, no druga sprawa, gdzie to zawiera tą nikotynę?
Bo nie zawiera nikotyny. Tak samo to nie zawiera nikotyny, dokąd je nie wlejesz.
Ale czemu? Wiktor, ty już chodzisz to, a powiedz mi, czemu te jebane ajkosy?
No to jest idiotyzm.
Nie powiem, mam je, nie palę je, ale ja wszystko mam, żeby przetestować. Czemu na nich nie ma akcyzy?
O.
Już nie idźmy o napisy.
No.
Na sprzęcie nie ma akcyzy, no bo nie masz tam kartridża, nie?
Czemu na nich?
Chyba.
No teoretycznie.
Akcyzę masz na wkładach dopiero.
Ale nie!
No dobrze, ale to czemu na boksie masz akcyzę?
Właśnie o to chodzi. Czemu
Na boksie masz akcyzę, bo masz w nim grzałkę i jest gotowy do, wiesz.
a w Ajkosie jest grzałka, Jacek.
Ty, no tak. No ja, wiesz, ja nie wiem, jak kurwa to działa, nie?
Papa. Jest, bo przecież tam wkładasz tą piwkę.
Do końca.
No przecież...
A, bo ty mówisz o tym starym IQOSie takim...
Obojętnie o jaki, nie ma.
Ty... No nie, no bo są te nowe, to wiew czy coś się nazywa, nie?
Ale do każdego wkładasz bezpośrednio.
To on nie musi mieć.
Nie mówimy o nic na likwidzie, mówimy o IQOSach na te. Do każdego wkładasz to kupowane.
Jarze, no. Nie wiem, kurwa, no, nie wiem, kurwa, no.
No.
Jakbym się miał domyślać, no to wiesz, ktoś dostał odpowiednio za to, żeby tak było, no.
Także podejrzewam, bo słuchajcie.
Ja podejrzewam, zobaczymy, kto miał rację.
Jebie spak.
Kura, będą mniejsze butelki tylko i dziesiątki całkowicie znikną z rynku?
Ta, co? Aha, i pudełka mają być
No.
Ty o kozie na wozie.
Pytam się ciebie po prostu, twoim zdaniem, czy po
<laughs> On się pyta.
Bo cię nie słuchałem.
pierwszym, no jak zwykle, czy po pierwszym znikną wszystkie te butelki dziesiątki takie jak je mamy teraz i będą ósemki w 10-mililitrowej butelce? Czy zostanie ktoś, będzie dalej produkował normalne?
No zanim na pewno ktoś, ale moment, a nie będzie nawet okresu przejściowego do sprzedaży, nawet jakby tak się stało. No co z tymi kurwa zapasami?
Nie może być okresu przejściowego, kura, bo przepisy się nie zmieniły. Od września 2016 nic się nie zmieniło do dzisiaj.
A ten co tłumaczył?
Więc jaki okres przejściowy? Na co okres przejściowy?
A ten co to tłumaczył?
To powinien dostać... No nie nagrodę na pewno.
Wyślijmy go na Węgry.
<laughs>
Wyślijmy go na Węgry.
Ja to bym go wysłał, ale nie na Węgry, no.
Na Węgry!
Nie, nie na Węgry, to za letko by miał.
A gdzie?
Panie, ja znam takie miejsce, ale to nie mogę powiedzieć, bo to wiesz. Odwal się.
Czemu na przykład w Wielkiej Brytanii przez pewien czas i to przez bardzo długi czas można było palić e-papierosy w szpitalach, można było palić e-papierosy na przystankach, w barach, wszędzie.
Bo kurwa bo były promowane jako zdrowsza alternatywa dla palaczy tytoniu. Ale wiesz, przecież przepisy powstają zawsze tak, że ktoś komuś kurwa wiesz, coś da albo zapłaci i już, no.
No i nagle, ale patrz. I patrz, to było przez paręnaście lat, bo to nie było tam powiedzmy przez miesiąc, tylko to tam było przez 3 czy 4 lata, że można było palić i nagle z dnia na dzień chuj, nie można już w szpitalach palić.
No bo doszła do władzy jakaś zjebana partia pewnie i wiesz, ktoś z tej partii dostał odpowiednią kurwa w łapę i przepisy się zmieniły, no proste.
Bo było tak, że mogłeś sobie to wszędzie ten, teraz nawet w Polsce na przystanku nie możesz też zapalić, bo była luka w przepisie, że mogłeś normalnie e-papierosa sobie...
Zerówkę mogłeś przyjebać gdziekolwiek, nie, bo była taka luka w przepisie.
Tak.
Aczkolwiek to ja jestem osobiście w stanie jeszcze zrozumieć, bo wiesz, czy ten dym ma tą nikotynę, czy jej nie
No faktycznie wiesz...
Tak, ludzie tego nie rozumieją.
ma, komuś to może
Tak,
Tak, przeszkadzać.
przeszkadzać. Przystanek to jest kurwa ten, nie?
ludzie tego nie rozumieją.
Miejsce publiczne.
Otóż to dobrze, nie? Niech sobie i tak będzie, no.
No dobrze, ale jesteś sam na przystanku, palisz sobie, podjeżdża policja, wystawia ci mandat. Jesteś sam, nie ma nikogo.
To mówi, że nie paliłeś.
To kura ma rację, nie? Jak złapią cię za rękę, to mów, że to nie twoja ręka, no.
Tak.
No tak, no. To jest tak jak operator koparki jedzie na jebie błota, mówi, że to kurwa nie twoje błoto.
No jak go nie nagrali, to przecież to na pewno nie jego. <laughs> Gorzej jak go nagrali, nie? No to wtedy powie, że to nie on jechał, no.
Mów, że nie twoja koparka w ogóle. <laughs> Ty to w ogóle nieświadomy przechodzień jesteś w tej koparce.
Otóż to.
<laughs> Wsiadłeś, żeby zobaczyć.
Nieświadomy przechodzień w tej koparce, no tak, no.
Czy będzie, że masz koparkę na pilota?
Kurwa, nigdy nie stałem na przystanku autobusowym. Ciekawe jak to jest. <clears throat>
Jeszcze brakuje, żeby kurwa siedzieć na ławce i żeby ci przyszli mandat wystawili za to, że siedzisz sobie na ławce i sobie...
No, opierdol se takiego bocianka, kurwa, siedząc na ławce i cię złapią, zaraz będzie problem.
Ale, o właśnie, głupia analogia. Ty mieszkasz w domku jednorodzinnym, czy masz chodnik przy domu?
Tak jest. Mam.
Musisz go odśnieżać.
Nie,
Teoretycznie muszę.
Tak.
ale jest przepis, że jak masz 1,5 metra trawnika, to już go nie musisz.
Nie 1,5 metra, kura, tylko pas zieleni między płotem a chodnikiem i nikt nie określa w przepisach, ile ten pas
No.
Tak? A to nie wiedziałem nawet.
zieleni ma być. Więc jak będziesz miał na przykład, nie wiem, 10 centymetrów tego pasa zieleni, to moim zdaniem to już jest pas zieleni.
No dobra, ale wracając do...
Teraz zimą ta sztuczna trawa jest tańsza, kupimy sobie.
No ja mam akurat płot przy samym chodniku, więc nie mam za bardzo jak kupić, nie?
No ale możesz sobie kupić 2 centymetry ci kupię tego.
Ale ja tam nie mieszkam, więc jakoś się będę, wiesz, tłumaczył.
Dobra, ale wracając. No jak właśnie dom graniczy od razu z chodnikiem, a bardziej płot graniczy z chodnikiem, musisz go odśnieżać na zimę.
Tak, no wiem, do czego zmierzasz, no.
Bo należy to twój, bo jest to niby twój chodnik.
W zimę to jest twój chodnik, a w lato jak pijesz na nim piwo, to już nie jest twój chodnik, no.
Ale jak w lato wyjdziesz na nim flaszkę zrobić, to przyjedzie policja i powie, że to jest miejsce publiczne.
Powiem ci lepiej, nawet jakbyś sobie płot chciał umyć, nie? Normalnie, no to kurwa musisz napisać o pozwolenie na użycie pasa drogowego, bo chodnik wtedy jest pasem drogowym, nie?
Tak. No tak.
Więc jak ja rozstawiam się z myjką i myję płot, oczywiście mam zawsze załatwione zezwolenie.
Zezwolenie. Tak.
I trójkąt na plecach.
Kurwa, i to jaki?
Ty, a to nie lepiej napisać, żeby oni ci przyjechali i podumyli?
Tak ci umyją, kurwa.
W Mercedesie masz haka, co nie?
No nic mnie tak nie wkurwia, jak wiesz, odgarniesz, kurwa, a chłop przejedzie z pychaczem i zapierdoli ci cały chodnik na nowo.
Masz w Mercedesie haka.
Masz.
No to przyczepkę też pewnie tą posiadasz ze strzałeczką, co nie?
Przyczepki nie posiadam, mam hak.
No, ale to jeszcze sobie dokup ten, żebyś bezpieczny był, jak będziesz mył płot.
Ale nie chcę przyczepki, bo wiesz, nie lubię.
Ale jak będziesz mył płot, to wiesz.
I tym
A już.
Zajęcie.
optymistycznym akcentem dzisiaj wszystkich pożegnam, bo Wiktor po szkole leśniczej najebało nam śniegu po same pachy, jedzie odśnieżać.
Ja już nie myję płotów, bo mi się nie chce.
Jeszcze ktoś chce pożegnać ze mną?
Ja nie odśnieżam, ale mogę się pożegnać, bo już z wami tu kurwa siedzieć to jakbym za karę się czuję trochę. O kurwa, uderzył mnie. Na podcaście to wam powiem, o kurwa, o kurwa, o!
Ty, czekaj.
<laughs> Dobra, dobra.
No.
No i niestety Papa Buch przytomność stracił.
Trzymajcie się, cześć. <laughs> O kurwa.